Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Dzisiaj pragnę podjąć temat trudny, bo jest to eschatologia. To jest trudna dziedzina teologii do pojęcia, ale postaram się, nie wiem na ile mi się to uda, postaram się w miarę przystępnie wam to przekazać, bo to jest ważna rzecz. Kochani, wszystko, co Pan Bóg stworzył, jest dobre. A ktoś się zapyta, a szatan jest dobry? A nie, wszystko jest dobre, bo Pan Bóg szatana nie stworzył szatanem, tylko stworzył go wspaniałym aniołem, pierwszym spośród aniołów. On miał być Lucyferos, czyli niosący światło. On był numer jeden, zanim święty Michał Archanioł dzięki wierności Panu Bogu go pokonał. Teraz święty Michał Archanioł, ale Lucyfer miał być pierwszym spośród aniołów. No ale odmówił Panu Bogu. Prawdopodobnie dlatego, że nie chciał służyć człowiekowi, stworzeniu. To było dla niego upokarzające. Szatan nie ma w tej chwili kolan, tylko ma proste nogi, bo nie potrafi klęknąć przed Bogiem, nie potrafi się uniżyć. Jednak Pan Bóg stworzył go zupełnie innym. Podobnie nas ludzi. To mnie to bardzo irytuje, jak niektórzy mówią, że na przykład się modlą. Matko y, złodziei, módl się za nami. Matko komunistów, módl się za nami. No nie, Maryja nie jest matką żadnych złodziei, komunistów, prostytutek. Jest matką wszystkich ludzi, ale ludzi konkretnych, a nie tego zła, w które popadli. Pan Bóg każdego z nas stwarza w ten sposób, jak gdyby, jak, jest jak gdyby garncarzem, który lepi nas z gliny i nadaje kształt każdemu z nas innej, odmiennej, bo Pan Bóg nie, nie dopuszcza się produkcji seryjnej. Każdego, każdy z nas jest niepowtarzalnym arcydziełem dzieły y, sztuki stwórczej Pana Boga. I każdego z nas w swoich palcach modeluje, nadając kształt jakiejś czarownej amfory. Jedna jest wyższa, druga niższa, pełniejsza, szczuplejsza. No różne mają kształty, różną fakturę, różną barwę. One się różnią wszystkie między sobą, ale każda z nich ma być nie do podrobienia, przepiękna, czarowna. No tak, ale jeżeli mamy być sobą, mamy być zgodni z planem Bożym, a tylko wtedy jesteśmy sobą, bo to Bóg jest naszym autorem, a my księgą, w której zapisuje.
To On jest garncarzem, a my gliną, którą lepi. No, my jesteśmy stworzeniami, a On jest Stwórcą, naszym Bogiem. To trzeba zrozumieć. Więc jeśli spełniamy wolę Bożą, to jednocześnie jesteśmy sobą. Ale jeżeli wypowiadamy posłuszeństwo Panu Bogu, szukamy jakichś innych rozwiązań, innych ścieżek jakichś tam, yy, chcemy być mądrzejsi od Pana Boga, no to wtedy się odkształcamy i zamiast być taką przepiękną, czarowną amforą, z której wyda, wydobywa się woń y, dobrych uczynków, y, szlachetnych zamiarów, miłości i tak dalej, robimy z siebie, za przeproszeniem, naczynie nocne, pełne obrzydliwości, pełne nieczystości albo jakąś spluwaczkę, nie daj Boże. No tak to jest. Więc ani Pan Bóg nie stworzył złodziei, prostytutek, komunistów, ani Matka Boska nie jest ich królową, tylko jest, owszem, Pan Bóg stworzył nas ludzi, ale w zupełnie innym wydaniu, innym celu. Tak samo stworzył też i yy, w, yy, w, diabła, Lucyfera. A on się po prostu zbiesił. Tylko ta różnica jest, że jeżeli anioł się zbuntuje, to już na zawsze. Bo tam nie ma upływu czasu po tamtej stronie. Dla Pana Boga i dla aniołów jest jedno wieczne teraz. To nie jest tak, że można, że można nadrobić to, co było za nami. To my mamy tę szansę. Aniołowie nie mają. Bo anioł jak raz podejmie decyzję, to ta decyzja jest wiekuista, już na zawsze. Bo tam jest życie wiecznie trwałe, jedno wielkie teraz. Dlatego też zachęcam niejednokrotnie do modlitwy za zmarłych, również za tych naszych bliskich czy innych, którzy dawno temu umarli. A kto, komu z nas przyszło na myśl na przykład modlić się za jakiegoś swojego ulubionego króla czy bohatera sprzed wieków? A to ma sens, bo Panu Bogu jest wszystko jedno, czy ja się modlę na zapas, czy się modlę wstecz, czy modlę się w tej godzinie, kiedy się odbywa operacja, czy o innej porze. Dla Pana Boga nie ma różnicy. On jest Panem czasu, dla Niego jest jedno wieczne teraz, On po prostu wiecznie trwały jest i dlatego sens ma każda modlitwa, również modlitwa wsteczna. Dlatego, kochani, no i szatan. Szatan raz, że Pan Bóg go stworzył zupełnie innym, a dwa, że Pan Bóg to jest, to jest po prostu bycie. Dla, dla Niego To, że jest, jest jego istotą. To jest istotne. On po prostu jest. Ja też jestem, ale ja jestem dzięki życzliwej współpracy moich rodziców z łaską Bożą również, dzięki innym okolicznościom, ale nie musiałem być. To, że jestem, zawdzięczam wyłącznie Panu Bogu. To On jest, po prostu jest, zawsze jest. I tu nie ma żadnego ale. Natomiast my jesteśmy dzięki Jego temu jestem. Ego eimi po grecku, po hebrajsku Jahwe, czyli jestem, który jestem. Po prostu jestem. Innych nie ma. Nie ma innych bogów, nie ma niczego beze mnie. Ja jestem, a cokolwiek jest, jest ze mnie. I w tym sensie również szatan ma pewne dobro. Mianowicie to, że jest. To, że jest, że w ogóle istnieje. To zawdzięcza Bogu i to jest akurat dobre. Więc nie ma żadnego bytu do gruntu zupełnie w stu procentach złego, ponieważ to, że coś jest, już jest wystarczającym dobrem. Nie wiem, na ile to przystępnie przybliżyłem wam, kochani, ale to jest bardzo ważne, żeby zdać sobie z tego sprawę i żeby Panu Bogu dziękować ciągle za to, że jesteśmy i starać się trwać w Nim.